Dzień dobry. Pierwszy luty dwa tysiące dwa. Nie, na Zdanowskiego to ja dziś nie mam siły. Luty powitał nas wiosną, wszystko się roztopiło, świeci słońce, a temperatura około dziesięć stopni. Jednak poszłam do Zdana, a on z dobrej woli łyknął dwa sprawozdania, ale trzeciego już nie chciał. Zbój z płynów, mechaniki płynów. Nie wiem, co ja nad nim wyczyniam, ale nie miałam nawet z czego ściągać. Widać, że Krzemianowski jest już mięknie, więc trzeba przygotować się na następny termin. Wyszłam wcześniej, by zająć pozycję dobrą przed automatami. Heinz spo, spo, spóźnił się bardzo. Przyszedł, gdy przygotowaliśmy już dla niego list pożegnalny. Usiadłam fatalnie, naokoło mnie wszyscy piszą drugie koło, nie ma się z kim konsultować. Zadania dał bardzo skomplikowane i bardzo mało czasu, podzielił na rzędy i jeszcze pilnował. Pierwsze zrobiłam, a za drugie wziąć się już nie mogłam, bo połączył schemat blokowy z wykresem Nyquista. Nie mogłam ruszyć. Włączyła mi się panika. Wołałam Karolinę o ratunek. Nic. Zasiedziałam się, aż mnie musiał wyprosić. Wyszłam znów załamana. Wieczór u Kaśki. Tradycyjny drink i narzekanie. For easier reading in motel rooms, pack your own one hundred watt light bulb. Tak jak ja bym po motelach jeździła. Drugi luty. Obuj buty, czyli Matki Boskiej Gromnicznej. Niesamowita data. zero dwa zero dwa dwa zero zero dwa. Ten luty zgotuje nam je jeszcze dwa takie. Ale prawdę powiedziawszy, nie zauważam u ludzi szczególnych reakcji z tego powodu. Tylko ja się podniecam i usiłuję dać pretekst jakiejś przygodzie, ale nic szczególnego się nie wydarza. W te wszystkie trzy daty. Jestem poważnie tym rozczarowana. Świeci piękne słońce. Muszę się uczyć. Dzwoni Kaśka. W związku z tym, że do twoich urodzin daleko, chciałabym bez okazji sprawić ci jakąś przyjemność, pójść na lody, czy do kina, czy na piwo. Kaśka, ja muszę się uczyć, ale szczerze nie potrafię odmówić. Wystroiłam się więc w nowe kozaki i ubrałam bardzo wiosennie, bo rzeczywiście ciepło, i pojechałyśmy na Starówkę. Najpierw do punktu galerii, kalendarz Pirelli z dwunastoma, obejrzeć kalendarz Pirelli, mało znane aktorki, później spacer z małą sesją. Ona wpadła na pomysł lody w koktajl barze. A po co będziesz wydawać tyle? Zadbałam o jej portfel i kupiła w spożywczym kubełek lodów rumowych i zjadłyśmy je na ławce na początku Nie wiem czego. Lutego dokładnie. Obejrzałam jeszcze krewetkę, Super Kino Before criticize, criticize, criticizing a new employee, remember your first day at work. Trzeci luty, czyli urodziny wiadomo kogo. Urodziny brata, dziewiętnaste już. W domu wszyscy grzeczni z tego powodu. Zosta- Dałam mu tylko próbki wszystkich męskich perfów, perfum, jakie miałam. Z lenistwa pojechałam z rodzicami i Martkową na mszę do Ignacego, a potem na cmentarz, bo pogoda była przepiękna. Marzenka zrobiła dla ukochanego sernik na zimno, smakował jak ptasie mleczko. Przyjechała ciocia Ala. Wow! Czwarty luty. Pojechałam na jedenastą z zamiarem zaliczenia silnika u Zdanowskiego. Przy głównym zatrzymał mnie Lechu Ciszewski. Gdzie lecisz? Za chwilę egzamin teoretyczny z P K M ów. Zaliczyłaś zadania? Co? Byłam totalnie zszokowana. No więc poszłam betonowa, bo nawet nie zajrzałam. Usiadłam spóźniona w pierwszej ławce. Nawet nie było jak i z czego i od kogo. Więc nudziłam się i zabrałam kartkę ze sobą. Zdążyłam na te silniki, ale znowu mu się sprawozdanie nie podobało. Ale sam mi je poprawił i odpowiedział sobie na zadane pytania, czyli termę mam z głowy. <laughs> Wyniki na drzwiach Hajna nie zaliczyłam. Przystąpiłam do ataku. Dlaczego? Bo źle. Wykres Bode, ale ja to umiem. Udowodnię panu. Dał mi bardzo skomplikowany przykład. W sumie chyba z siedem wykresów musiałam złożyć do kupy. Wykorzystałam wszystkie kredki, zamontowałam, zamotałam się nieźle i jego też, aż mnie puścił. Ale jak pani dostanie dwa jutro z egzaminu, żal mi było tych, co dyskutowali z nim i jeszcze kazał im z teorii odpowiadać. Begin each day with your favorite music. O masz, to jest dopiero dobra porada na dziś. Więc my favorite music jest bardzo fresh.
Minecraft trailer, toma dos.
Ta, ta nowa piosenka jeszcze nie wie, że jest moją ulubioną, bo ją pierwszy słyszę. Proszę. Pojechałam wcześniej na ten egzamin z automatów. Skserowałam ściągi, nauczyłam się która gdzie, czyli podstawa. Trzy tury, my jako pierwsi. Niewiele szczęściarzy dopuszczonych. Zajęłam strategiczną tylną pozycję.
Pilnowaczy trzech, ale mało aktywni. Promują chyba tych po prostu, którzy zaliczyli ćwiczenia. Przepisałam ze ściąg cztery z pięciu pytań, a na każde było po sześć minut. No i z nadzieją wróciłam do domu, a tu maraton z płynów. Jakim sposobem nauczyć się do trzech kolosalnych kół? In a verbal confrontation, lower your voice to the degree that the other person raises his or her. Wow. Szóstego luty. Objuczona ściągami pojechałam na zbója z mechaniki płynów. Zadania dał typowe, ale trzeciego koła to nie umiałam ni w ząb. A na dwa ściemniałam ile umiałam. Po godzinie wyniki. No pani Aleksandro, z panią mam problem. Zostanie pani na rozmowę. Za wszelką cenę chciał mnie wyciągnąć z któregoś koła, z którego nie wiem. Okej, więc zdecydował sam, że pierwszego. A wszystkich obecnych, bez względu na to, czy zaliczyli, czy nie, dopuścił do egzaminu. Dopiero teraz dostrzegłam jego wielkie serce. Uroczy jest ten Krzemianowski. Wrócił do domu, wróciłam do domu, nie miałam z czego się uczyć do egzaminu, więc pojechałam z matką do kina Znicz, bo wygrała bilet do kina Inni. Odmówiłam już kiedyś Pawełkowi, jak mi proponował ten film, bo nie lubię strasznych filmów. Wcale nie był taki straszny, za bardzo się uodporniłam. Zimna i piękna Nicole Kidman. Ogólnie rozczarowanie. A Regina to już w ogóle rozczarowana. Own a good dictionary. siódmego luty. Tłusty czwartek. Gdy w radiu mówili o tłustym czwartku, ja to myślałam sobie, co oni tak się spieszą, przecież to za miesiąc. A to dziś. Na egzamin z płynów wpuszczali z listy, więc usiadłam w drugiej ławce. Napisałam, co wiedziałam, czyli bardzo niewiele, trochę ze ściąg, ale łażę i pi- łażą i pilnują. Robert z Ksero dał mi, dał mi gryza pączka. Skończyła się formalnie sesja podstawowa. W domu parę pączków, szykuję się na wieczorne wyjście, bo karnawał się kończy, a w parlamencie czwartki darmo. A tu brat, czy nie chce od niego kupić zaproszenia na dziś cure party w parlamencie. Zadzwoniłam do Radia S K i uprosiłam kobietę, aby i mnie wcisnęła na tą listę. Jako ptaszek. Miałam do niej jechać, ale w końcu ona przyjechała i piłyśmy. Ja bratową sangrię i matczyne ruskie brandy i piwo. Zadzwoniła Kaśka, że jest w parlamencie, nie ma ludzi i nie ma muzy. Przyjechali z kolegą, Bartkiem, autem i pojechaliśmy do Xa. Tam przytrzasnęłam sobie palca drzwiami i miałam krwotok. Trochę potańczyłyśmy i wymysł.
Łajba. Pojechałyśmy tam razem z autem Mateusza, ale nas nie wpuścili, bo full. Więc do Spatifu. Tam też nas nie wpuścili, więc gdzie tu iść? Lili, Marlene? Coś nie pasiło. Papkin? Kluczyliśmy, żeby trafić. Ja w tych szpilkach zaczęłam się źle czuć, a ptaszka mi asystowała. Poczciwa, kochana, stara ptaszka. Wyżygałam wszystkie pączki tym sposobem. Hurra! Poznałyśmy tam kilku redaktorów i redaktorek z Gazety Wyborczej, między innymi tego, co mieszka nieopodal i uczył w dziewiętnastce W F u. Nie omieszkałam go o to zapytać. Nie wiedziałem, co robić ze swoim życiem, odpowiedział. Jeden z nich, Grzegorz, zafascynował się moją osobą. Lalka, patrzcie, lalka, a jaki głos! Ja wciąż nalegałam, by jechać do domu. Mateusz odwiózł. Internet, ósmy. Internet. W dzienniku artykuł o Kaśce jako biednej rodziny zastępczej z problemami lokalowymi, grzyby na ścianie, chore dzieci. Oczywiście sama ich poprosiła o ten artykuł. Life is short, eat more pancakes and fewer rice cakes. Never betray a confidence. No, pierwsze głupie. Więcej naleśników, a mniej rice cakes. Psz. I drugie mądre. Never, nigdy nie zawiedź zaufania, bo wszyscy to robią nagminnie. Dziewiąty luty. Wzięłam się za projekty z technologii, pożyczywszy uprzednio trzy książki. Felda, Korkeja, katalog i poradnik inżyniera, obróbka skrawaniem. W międzyczasie internet. Aha, bo komputer odzyskaliśmy w czwartek, po miesięcznej nieobecności. Nowa płyta główna i zanik danych z C. Więc nawet nie wiem za, co, za bardzo co robić. Nie mam siły wszystkiego odrabiać od nowa. dziesiąty luty to przeczytam, bo zajmuje jedną stronę. Projekt z technologii i msza w Janie. Be prepared. You never get a second chance to make a good first impression. jedenasty luty. Wrzuciłam ten nieszczęsny projekt do Biegalskiego. Czekanie pod audytorium na poprawkowe zaliczanie elektroniki. Usiadłam w dobrym miejscu, w dobrej kompanii, zdawałoby się. Pozory mylą. Koledzy nic nie wiedzieli, a Polowczyk na samym początku zabrał mi ściągę. Pytania były znacznie trudniejsze, zero szans ściągania, sytuacja beznadziejna. Wyniki automatów, czyli faks od Witbrota. Zaliczyłam. Zaliczyłam mechanikę. Faksem. Hurra, wreszcie coś. Wielki też, dużo mu zawdzięczam. Ubłagałam Paulinę, by wytłumaczyła mi płyny. Przez godzinę objaśniała mi trzecie koło. Potem pozbyłam się balastu w bibliotece i wróciłam do domu poczytać silniki. I to już będzie chyba na dzień, na, wystarczy tej czytanki na dzisiaj. Takie to było życie.
Kujona, nie kujona ściągawki. Patologicznej ściągawki. Czy się wstydzę? Inaczej się nie dało. Natomiast dzisiaj też muszę się uczyć, dlatego właśnie robię to, co robię, czyli wszystko inne. Miłej środy.